12 maja, w przeddzień setnej rocznicy objawień fatimskich na Jasnej Górze, gdzie mamy właśnie 300-lecie koronacji obrazu Matki Bożej, zorganizowaliśmy drugą konferencję przedsiębiorców katolickich Bóg, Rodzina, Firma, Hojność, połączoną z aktem zawierzenia przedsiębiorców Bogu przez Maryję. Przede wszystkim jesteśmy skupieni na tym akcie zawierzenia. Jest to niesamowicie ważna rzecz. W historii Kościoła, właściwie na przestrzeni setek lat, mamy bardzo wiele przykładów ludzi, czy też narodów, czy całych społeczności, które zawierzały swoje życie Matce Bożej albo przez Matkę Bożą Bogu i doznawały ogromnych cudów. Widzimy, że Pan Bóg dba o to, by Matka Boża była otaczana wielką czcią. Chcemy dołączyć do tego grona i zupełnie w świadomy sposób, jako przedsiębiorcy polscy, dokonać takiego aktu zawierzenia. Drugim istotnym elementem jest właśnie hasło tej konferencji, czyli Bóg, Rodzina, Firma, Hojność. Jest to podstawowa hierarchia wartości, którą jeżeli przedsiębiorca zaakceptuje i wdroży w swojej firmie, to wtedy i w swoim życiu osobistym, to wtedy wszystko zaczyna się we właściwy sposób układać. Przede wszystkim Pan Bóg i to wszystko, co wypływa z oddawania czci Bogu. Później trzeba dbać o rodzinę. Tutaj jest wiele do zrobienia, jeżeli chodzi o niektórych przedsiębiorców. Później dopiero firma, ale prowadzona według Bożych zasad. Mamy o tym bardzo wiele w Piśmie Świętym i w nauczaniu Kościoła. I jak sam o tym wiem dobrze, przede wszystkim nikt tego nie wie, albo bardzo mało ludzi się tym interesuje. Nauka społeczna Kościoła jest po prostu nieznana. A tutaj nie chodzi tylko o to, żeby ją poznać, ale żeby ją wdrażać. Zarówno na tej konferencji, tutaj będzie to rzeczywiście jednodniowa, więc w bardzo takim małym stopniu, więcej było w pierwszej konferencji w listopadzie ubiegłego roku w Poznaniu, pokazujemy na przykładzie świadectw przedsiębiorców, jak można praktycznie te zasady ewangeliczne i nauki społecznej Kościoła wdrażać. Pożądanie bogactwa rzeczywiście należy do tych trzech podstawowych pożądań, które nas od Pana Boga odciągają. Natomiast tu nie chodzi o pójście za pożądaniem, natomiast chodzi o pójście za powołaniem. Pan Bóg powołuje przedsiębiorców. Oni mają ogromny wkład w tkankę społeczną. Oni zapewniają miejsca pracy. Ich organizacja, ich pomysłowość generuje dobrobyt. Dlatego jeżeli będziemy to robić razem z Bogiem, to wszyscy na tym wspaniale skorzystamy. Hierarchia wartości rzeczywiście jest przedstawiana na przykładach. I każdy z prelegentów, czy to właśnie mówi o tym, jak postawił swoją firmę, przede wszystkim jak ukształtował swoją rodzinę i odniesienie, to przynosi ogromne owoce w życiu tych ludzi, także w wymiarze biznesowym.
Biznes prowadzony po Bożemu, według Bożych zasad, uczciwie. Coś wspaniałego. Chociaż przyznam się, że w naszych warunkach wszyscy patrzą na to z pewnym uśmiechem, znaczy wszyscy, wielu ludzi, ale świadectwa tych, którzy to zastosują, mówią, że to jest właściwa droga. My nie podchodzimy do tego od strony politycznej, natomiast podchodzimy do tego od strony duchowej, ponieważ wierzymy, że moc Ewangelii, moc Jezusa Chrystusa jest o wiele większa i tak jak to było w historii Kościoła, prawda, do dzisiaj to trwa i od czasu do czasu się przejawia z wielką potęgą i siłą Bożą. Wierzymy, że także u nas, tym razem przez przedsiębiorców, Bóg objawi swoją łaskawość dla nas i dla kraju, dla wszystkich. Na początku listopada będzie trzecia konferencja Bóg, Rodzina, Firma, Hojność, tym razem znowu w Poznaniu. Serdecznie na nią zapraszam. Ona będzie dwudniowa. Pójdziemy dalej, aby zgłębiać te Boże zasady, wdrażać je i stanowić zasiew tej nowej przedsiębiorczości w Polsce, Bożej przedsiębiorczości.